Państwa bardzo gorąco do nas na scenę. Statuetki Przedsiębiorstwo Fair Play dwa tysiące trzynaście otrzymują Aqua S A Bielsko-Biała. Statuetkę odbierze pan Zbigniew Szymański, wiceprezes zarządu. Statuetka za harmonijne łączenie podstawowej działalności z zaangażowaniem w przedsięwzięcia na rzecz społeczności lokalnej i mieszkańców regionu, jak fundowanie stypendiów uzdolnionym dzieciom, młodzieży i studentom z rodzin wielodzietnych. Kolejna statuetka dla Audatex Polska Spółka z o o Poznań. Statuetkę odbierze pan Piotr Paczuski, prezes zarządu. Beata Grot w zastępstwie, jak mi pani Beata zdążyła podpowiedzieć. Witamy gorąco. Statuetka za wyjątkowe relacje z klientami, udokumentowane bardzo wysoką lojalnością wobec firmy, ponadstandardowe warunki zatrudniania i rozwoju dla pracowników oraz wspieranie mieszkańców wiosek dziecięcych. Kolejna statuetka Bin Montaż Spółka z o o Białe Błota. Statuetkę odbierze pan Edwin Perszka, prezes zarządu. Stworzenie wyróżniających warunków zatrudnienia i dbałość o najwyższy profesjonalizm pracowników, co przekłada się na postrzeganie firmy przez jej klientów jako wyjątkowo solidnego wykonawcę zleceń. Firma W. Lewandowski, przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Łódź. Statuetkę odbierze pan Adrian Lewandowski, pełnomocnik właściciela. Statuetka za umiejętność godzenia działalności gospodarczej w oparciu o najwyższe standardy z działalnością społeczną, obejmującą między innymi ratowanie łódzkich obiektów zabytkowych oraz propagowanie zasady fair play w sporcie i zachowań proekologicznych w codziennym życiu. Gabi Plast, przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowe Gabriela Kośmider z Krotoszyna. Statuetkę odbierze osobiście pani Gabriela Kośmider, właściciel firmy. Statuetka za ponadprzeciętną troskę o kilka tysięcy klientów i otwartość na ich indywidualne potrzeby oraz wieloletnie i stałe zaangażowanie w działania społeczne na rzecz mieszkańców Krotoszyna. Gedia Poland, spółka z o o Nowa Sól. Statuetkę odbierze pan Ryszard Gongor, członek zarządu. Obecny. Za sukcesy w budowaniu relacji społecznych opartych na wymianie wiedzy między praktykami a nauczycielami akademickimi w celu unowocześnienia programów dydaktycznych służących rozwojowi przyszłych pracowników oraz innowacyjnych rozwiązań służących gospodarce.
Impel Cleaning, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z Wrocławia. Statuetkę odbierze pani Monika Chudobska, dyrektor personalny. Statuetka za filozofię działania opartą na wspieraniu przedsięwzięć społecznych, kulturalnych i sportowych oraz za troskę o osoby potrzebujące pomocy i umiejętność angażowania pracowników w działania społeczne. Izohan, spółka z o o Gdynia. Statuetkę odbierze pan Paweł Ziembiński, prezes zarządu. Wzorcowa współpraca z klientami poprzez stałe dokonywanie, doskonalenie jakości produktów w ramach własnych prac badawczo-rozwojowych oraz aktywizacja zawodowa mieszkańców Pomieczyna i okolicznych miejscowości. Kolejny nagrodzony Klinika Uzdrowiskowa pod Tężniami imienia Jana Pawła drugiego, Spółdzielnia Usług Medycznych Ciechocinek. Statuetkę odbiera pani Izabela Kownacka, wiceprezes Kowacka, wiceprezes zarządu. Statuetka za wyróżniającą dbałość o pracowników, współpracę ze szkołami średnimi w aspekcie szkoleń zawodowych młodzieży i uczelniami medycznymi przy pracach badawczych we własnym laboratorium badawczo-rozwojowym. Miejski Zakład Gospodarki Odpadami Komunalnymi, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Konin. Statuetkę odbierze pan Jan Skalski, prezes zarządu. Statuetka za ponadstandardowe akcje upowszechniające ochronę środowiska realizowane wśród dorosłych dzieci i młodzieży regionu konińskiego. Olimp Laboratories, spółka z o o Nagawczyna. Statuetkę odbierze pan Henryk Cieśla, dyrektor do spraw finansowych. Statuetka za prowadzenie działalności w oparciu o innowacyjne rozwiązania biznesowe w połączeniu z wyróżniającą się dbałością o kapitał ludzki. Przedsiębiorstwo Informatyki Zeto Bydgoszcz S A z Bydgoszczy. Statuetkę odbierze pan Waldemar Kępski, prezes zarządu. Statuetka za wzorową organizację i kulturę prowadzenia biznesu we wszystkich aspektach i modelowe relacje z interesariuszami, w tym zwłaszcza ze społecznością lokalną. Przygódzcy Intercar spółka z o o Łódź. Statuetkę odbierze Wielisława Przygódzka, współwłaścicielka firmy. Systematyczne wspieranie kultury w regionie, działania na rzecz potrzebujących oraz dbałość o rozwój własnych pracowników i stworzenie im bardzo dobrej rodzinnej atmosfery pracy, jak również rozwoju zawodowego, to właśnie za to jest ta statuetka. Spółdzielnia Inwalidów Zgoda Konstantynów Łódzki. Statuetkę odbierze pani Justyna Kudaj, prezes zarządu. Statuetka za wielkie serce dla osób niepełnosprawnych, na rzecz których spółdzielnia przekazuje corocznie znaczne fundusze oraz za nieustające wzorowe podejście do własnych pracowników. Szanowni Państwo, wielkie brawa, wielkie gratulacje i wspólna fotografia.